Cześć, siemanko, tutaj Emil ze zrobię strony kropka p l. Dzisiaj zapraszam Cię na odcinek, w którym pokażę Ci, jak przetłumaczyć sobie motyw z języka angielskiego na język polski w WordPressie. Zapewne wielokrotnie Cię denerwowało to, jak w Twoich wpisach czy w Twoich postach widniał napis read more, czyli leave a comment. Mnie to osobiście bardzo drażniło oczy, ponieważ wolę polskie czytaj więcej, ewentualnie zostaw komentarz. Pokażę Ci, jak to zrobić, jak sobie przetłumaczyć właśnie z języka angielskiego na język polski. Proszę Cię tylko, zostaw subskrypcję, tutaj przycisk będzie na moim paluszku. Bądź ze mną na bieżąco, ponieważ będzie tutaj mnóstwo filmów właśnie z WordPressa i zapraszam Cię do oglądania. Tak jak już mówiłem, dzisiaj pokażę Ci właśnie, jak przetłumaczyć sobie z języka angielskiego na język polski różne elementy tutaj w WordPressie. Tak jak widać, mamy tutaj jakiś przykładowy wpis stworzony na właśnie na mojej stronie zrobię strony kropka p l. Mamy tu chociaż przykład angielskiego jak leave a comment. O, nawet samo to denerwuje, że by admin zamiast na przykład samo imię, czy samo, samo ten. Read more, czytaj więcej. Wejdźmy sobie w sumie w podgląd posta. Tutaj akurat stworzyłem, tak jak mówię, przykładowy wpis. Lorem ipsum dolor, czyli ten wypełniacz mi posłużył tutaj za treść. O, mamy leave a comment, czyli właśnie zostaw komentarz, type here, nie type where, tak jak mówiłem na początku. No i zostaw wyślij post comment. My sobie to właśnie w tym momencie przetłumaczymy na język polski. A jak tego dokonać, to już pokazuję. Posłuży nam do tego wtyczka Loco. Wchodzimy sobie w cockpit. Ja jednak sobie otworzę go w nowej karcie, aby widzieć na żywo te wszystkie zmiany. Wchodzimy we wtyczki, dodaj nową. Pierwsze co to wpisujemy Loco Translate. Samo Loco również wystarczy. I mamy Loco Translate. Nawet nie tak dawno była aktualizowana, bo jeden dzień temu, zgodna z używaną przez Ciebie wersją WordPressa. Tak więc nie pozostaje nam nic innego jak zainstalować. Instalacja jest bardzo szybka. Jest zainstalowana, aktywujemy ją. No i dobra. No i mamy zainstalowaną wtyczkę Loco Translate. Mamy ją też tutaj. Mamy ją również w wtyczkach. O i sobie przechodzimy właśnie do tłumaczenia motywu. Wchodzimy do Themes. Wybieramy nasz motyw. Ja tutaj mam zainstalowany motyw Astra. No i tworzymy nowe tłumaczenie. WordPress Language wybieramy jako polski. Tutaj nic nie zmieniamy i zaczynamy tłumaczenie. Pojawiają nam się tutaj wszystkie opcje, wszystkie tutaj nazwy w języku angielskim, które są, a które po prostu nas irytują. Mnie bardzo irytuje i denerwuje, jak na niektórych właśnie stronach, dla mnie jest to mało profesjonalne, jak na niektórych stronach właśnie widzę takie angielskie wstawki, kiedy cała część jest w języku polskim. My sobie to dzisiaj przetłumaczymy.
Zaczniemy sobie może właśnie tutaj od tego read more, na czytaj więcej, ponieważ to jest bardzo najczęściej spotykane. Możemy sobie tutaj y, użyć filter translation, czyli z, wpisywać po prostu naszą nazwę po angielsku, jaka nas interesuje do tłumaczenia. Możemy również tutaj nawigować. My sobie jednak wpiszmy read more. Jest. To tutaj to jest taka encja właśnie H T M L-owska powodująca dodanie tej owej strzałki. My możemy sobie oczywiście wybrać inną encję. Polskie tłumaczenie, zróbmy czytaj więcej. A możemy również dodać jakąś ciekawą tutaj encję H T M L-owską, a jednak możemy ją również skopiować, nie ma większego problemu. Ewentualnie wstawić swoją, wstawmy sobie dwie takie, a może nie. Wstawmy sobie o taką strzałeczkę z myślnika i tutaj z nawiasu zamykającego. O i kliknijmy tutaj save. Tłumaczenie nam się dodało, mamy read more, tłumaczenie jest to czytaj więcej. Odświeżmy teraz nasze, tutaj naszą stronę. No i pojawiło się czytaj więcej. Jak zmienimy na przykład czytaj więcej na doczytaj, oczywiście kolejny problem literki D. Mm. O, jest. Na doczytaj, niech będzie z caps locka. Zapiszmy sobie. I to się również od razu zmienia. Także zostawmy czytaj więcej, tak jak było. Zapiszmy. No i spoko. Wejdźmy sobie teraz. To uncategories to jest taka nazwa wpisów, które są bez kategorii. Zobaczmy, czy ją możemy w ogóle przetłumaczyć. Nie możemy. Także najlepiej jest po prostu usunąć tag, y, usunąć kategorię tego wpisu i nie będzie tego problemu. Ewentualnie dodać swoją po polsku już. No ale cóż. Zróbmy sobie teraz właśnie to leave a comment, czyli po prostu zostaw komentarz. O, leave. Jest wszystko elegancko. Leave a comment. My napiszemy zostaw komentarz, może być również komentarze. Zostaw komentarz. Zapiszmy sobie to tłumaczenie. Odświeżmy. Jest. Type here możemy zmienić na napisz coś, cokolwiek. Wybieramy. Napisz coś. I trzy kropeczki. Zapisujemy. Odświeżymy. No i tak samo nam się tutaj elegancko zmieniło. I jeszcze zróbmy sobie to post comment na wyślij. Prześlij, to już zależy kto co woli. Post comment. Również z tą encją jest. My zróbmy wyślij. Zapiszmy.
No i jest. Zmieńmy sobie może jeszcze to by admin na samo admin, żeby pisało. My musimy tutaj sobie wybrać to by. O i nawet wpiszmy samą spację. Naciśnijmy tylko spację, zapiszmy. Już mamy wówczas samo admin. Wyjdźmy sobie jeszcze tutaj. O, zostaw komentarz, ponieważ jest brak komentarzy. My może dodajmy jakiś, nawet byle co. Wyślij. O i mamy już jeden komentarz. Jest jeden one comment. Również sobie to też zmieńmy. Właśnie ten komentarzu. Możemy tutaj o edit, żeby po prostu było na edytuj. Reply, czyli bodajże na cytuj. Ale to już pozostawiam. A jeszcze tylko ten comment, że jeden komentarz to możemy sobie zmienić. Comment. Mamy comments jako liczba komentarzy i mamy comment jako po prostu jeden, jeden komentarz, tak? Czyli po prostu zmieńmy sobie tutaj na komentarz. Może być jeden komentarz. Jest jeden komentarz. I zmieńmy sobie jeszcze ewentualnie to comments na komentarze, jakby było ich więcej. Dodajmy sobie może jeszcze jakiś jeden komentarz przykładowy. Mamy drugi, zmieniło nam się, a jest dwa komentarze, czyli nie trzeba tutaj nic zmieniać, czyli wszystko się ładnie tutaj odmienia. Także myślę, że to byłoby na tyle. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam Cię do subskrypcji tego kanału, ponieważ będzie tutaj więcej materiałów z WordPressa i nie tylko. Żegnam się z Tobą. Cześć i na razie.